Szanowni Państwo, dzisiaj jest dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a ja urodziłem się dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Oznacza to, że dzisiaj są moje urodziny, czterdzieste piąte urodziny. Dlaczego robię ten odcinek? Robię ten odcinek dlatego, że od półtora roku prowadzę dla Państwa kanał na YouTubie o nazwie W Gabinecie Astronoma i tam w komentarzach Państwo pytacie lub nie wiem, niektórzy z Państwa oczywiście, lub nabijacie się może, że jestem profesorem. Tak, mam czterdzieści pięć lat i jestem prawdziwym profesorem. Co to znaczy być prawdziwym profesorem? No oczywiście mógłbym podpisywać się pod filmami profesor Szymon Kozłowski i nie być prawdziwym profesorem, ale tak się składa, że akurat od dwóch lat jestem prawdziwym profesorem. Tytuł profesora nadaje prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, no, w tym momencie Andrzej Duda. Oczywiście prezydenci no, chyba się nie znają na astronomii, więc musi być jakieś ciało takie, które zna się na tych dyscyplinach i potrafi wszystkie wnioski o tytuły profesora czy o stopnie doktora i doktora habilitowanego rozważyć. I w Polsce mamy takie ciało, nazywa się to Rada Doskonałości Naukowej, mieści się w Pałacu Kultury i Nauki. Składa się wniosek o tytuł profesora. Ja taki wniosek rozpocząłem, pisanie tego wniosku rozpocząłem dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Został on złożony we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Aby zostać profesorem, no, wniosek musi ocenić pięciu recenzentów, pięciu profesorów. No i ten mój wniosek został bardzo, bardzo pozytywnie rozpatrzony przez pięciu recenzentów. A Rada Doskonałości Naukowej zaopiniowała do prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, aby taki tytuł mi nadał. Postanowienie jest z pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Od dwóch lat jestem prawdziwym profesorem, takim prezydenckim, tak zwanym belwederskim lub tytularnym. Co potrzeba, aby zostać profesorem? No przede wszystkim osiągnięcia naukowe. To, co potrzeba, jest zdefiniowane w ustawie dotyczącej szkolnictwa wyższego. Jest kilka podpunktów, które należy spełnić.
Pierwszym podpunktem jest wybitność naukowa, cokolwiek to znaczy, to za chwilę, a także wyjazdy, staże zagraniczne oraz udział w grantach badawczych, udział w badaniach. Na stronie Rady Doskonałości Naukowej jest specjalny formularz, który ma aż trzydzieści pięć podpunktów, które trzeba wypełnić. No i tam, powiedzmy, udowadnia się, że jest się wybitnym i że spełnia się te wszystkie warunki. No przede wszystkim publikacje naukowe. To, co robią naukowcy, prowadzą badania. Badamy jakieś zagadnienie, no i dobrze, zbadamy je i co dalej? No, jak zbadamy cokolwiek, to trzeba to ogłosić światu, żeby inni naukowcy też to wiedzieli. Robi się to poprzez pisanie publikacji. Piszemy artykuł. Artykuł taki wysyła się do czasopisma renomowanego, zagranicznego, w języku angielskim. Tam jest edytor, tam są recenzenci, którzy to czytają i akceptują taką pracę do właśnie publikacji lub no, nie akceptują. I naukowcy rozliczani są tak naprawdę z liczby tych publikacji, no też z jakości tych publikacji. Są różne czasopisma, są lepsze, gorsze. Należy mieć dużo publikacji. Co ja zrobiłem przez te dwadzieścia lat? Studia magisterskie skończyłem w dwa tysiące czwartym roku. Mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, dwadzieścia lat pracy. Co ja w tym czasie zrobiłem? Nie chcę się tu chwalić, ale jestem pierwszym autorem dwudziestu jeden prac naukowych. No, wychodzi jedna rocznie. Czy to dużo, czy to mało? Zależy, jest to taka średnia liczba. Są tacy naukowcy, którzy potrafią pisać i nawet pięć publikacji rocznie. No, u mnie wychodzi około jedna rocznie. Poza tymi pracami, gdzie jestem pierwszym autorem, mam wiele prac, gdzie jestem współautorem na liście autorów. Takich prac, gdzie jestem drugim i trzecim autorem, jest kolejne dwadzieścia do trzydziestu, a w ogóle łącznie jestem autorem i współautorem trzystu pięćdziesięciu prac naukowych z astronomii. Te prace były wielokrotnie używane przez innych astronomów w swoich pracach. Jeśli się używa cudzej pracy, cudzych wyników w swojej pracy, no to się taką pracę cytuje. Ja byłem cytowany piętnaście tysięcy razy i nie żeby się tutaj chwalić, tylko mówię, jakie to są liczby, czyli te prace, w których ja brałem udział w odkryciach, były cytowane, były używane w piętnastu tysiącach innych prac na świecie. Jestem także autorem siedmiu prac, gdzie jestem jedynym autorem. Miałem jakiś własny pomysł na badania, zrobiłem takie badania, napisałem pracę, jestem jedynym autorem. Takich prac mam siedem, co się ogólnie rzadko zdarza.
Zostały one dość dobrze przyjęte. Cytowań mają około trzysta pięćdziesiąt, wychodzi po pięćdziesiąt cytowań na jedną pracę. Takie wyniki, jakie Państwu powiedziałem, są bardzo dobre, nie tylko na skalę Polski, to są doskonałe wyniki na skalę światową. Poza pracami naukowymi, wyjazdy zagraniczne, staże zagraniczne, no i granty na badania. No to już wyjaśniam. Tak jak powiedziałem, studia magisterskie ukończyłem w dwa tysiące czwartym roku. Od razu po studiach wyjechałem do Anglii, do Manchesteru na studia doktoranckie, które trwały trzy lata. Mieszkałem trzydzieści kilometrów na południe od Manchesteru, niedaleko miasta Macclesfield. Tam jest obserwatorium o nazwie Jodrell Bank. Znajduje się tam duży radioteleskop o średnicy tej czaszy, która odbiera właśnie fale radiowe, wynoszącej siedemdziesiąt sześć metrów. Spędziłem tam trzy lata, pracując nad swoim doktoratem. Doktorat obroniłem w dwa tysiące czwartym roku. No to to już jest jeden taki staż zagraniczny. Kończąc doktorat, aplikowałem o różne staże podoktorskie. Dostałem dwie oferty pracy, jedną w Niemczech, niedaleko Monachium, w bardzo dobrym miejscu, w Garching. Druga oferta była ze Stanów Zjednoczonych, z Uniwersytetu Ohio State. Jest to szósty najlepszy uniwersytet w Stanach Zjednoczonych pod względem astronomii. No i tą drugą opcję zaakceptowałem. Wyjechałem do Stanów Zjednoczonych w dwa tysiące siódmym roku. Tam spędziłem trzy lata. To jest drugi staż zagraniczny. Łącznie za granicą spędziłem sześć lat. Do Polski wróciłem w roku dwa tysiące dziesiątym. No i od tego momentu mieszkam w Warszawie, pracuję w Obserwatorium Astronomicznym Uniwersytetu Warszawskiego. Jeszcze w trakcie studiów doktoranckich, właśnie w latach dwa tysiące piątym i dwa tysiące szóstym, dwukrotnie wyjeżdżałem do Stanów Zjednoczonych do pracy w laboratorium atomowym w Los Alamos. W dwa tysiące piątym roku spędziłem tam trzy miesiące, w dwa tysiące szóstym roku spędziłem tam dwa miesiące, czyli jeszcze łącznie pięć miesięcy w laboratorium atomowym w Los Alamos. Podsumowując, no, wygląda na to, że w takim wniosku o tytuł profesora mogłem wpisać wyjazdy zagraniczne, staże zagraniczne i w ogóle współpracę międzynarodową. No, dodatkowo we wniosku trzeba udowodnić, no, udział w jakichś grantach, udział w badaniach. No, to było dość do, łatwe do zrobienia, dlatego że łącznie, o ile się nie mylę, miałem cztery granty naukowe, dwa z Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, a przynajmniej tak się wtedy nazywało, oraz dwa z Narodowego Centrum Nauki.
Bardzo wiele prac naukowych powstało w ramach tych grantów, bardzo wiele no, wyników oczywiście naukowych. Najpierw wyniki, później prace, więc nie było problemu z udowodnieniem tego, no, że brałem udział w grantach naukowych i w ogóle byłem kierownikiem tych grantów. Oczywiście brałem udział w innych grantach naukowych, gdzie byłem wykonawcą. We wniosku o tytuł profesora trzeba było także wykazać osiągnięcia popularyzatorskie, dydaktyczne, a także organizacyjne. No, miałem ich dość sporo. Wypromowałem jednego doktora, byłem promotorem pomocniczym innego doktora. Kilka osób zakończyło swoje studia licencjatami, pracami magisterskimi pod moim, pod moją opieką czy promotorstwem, więc tutaj nie było żadnego problemu. Od lat prowadziłem także w Obserwatorium Astronomicznym taki przedmiot y, pracownia obserwacyjna. Od dwóch lat prowadzę także inne przedmioty, kosmologię między innymi, astrofizykę pozagalaktyczną, a także ćwiczenia ze studentami na pierwszym roku z astronomii, z podstaw astronomii. Jeśli chodzi o osiągnięcia organizacyjne, no to także było ich bardzo wiele. Współuczestniczyłem w budowie Obserwatorium Astronomicznego w Zielonej Górze. Jestem członkiem, założycielem Polskiego Towarzystwa Meteorytowego. No, tak z głowy pewnie nie przypomnę sobie tutaj wielu, wielu rzeczy. Tych stron we wniosku na ten temat było bardzo wiele. Wniosek, tak jak powiedziałem Państwu, złożyłem na początku września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Został on rozpatrzony bardzo pozytywnie. Tytuł został mi nadany pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jestem profesorem, profesor Szymon Kozłowski. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na kanale YouTube W Gabinecie Astronoma. Jedną z podstawowych tutaj zasad mojego programu jest taka zasada, że w każdym odcinku mamy jakiś meteoryt. Zawsze przy sobie, to są moje klucze, tak wiem, wielki pęk, noszę meteoryty, meteoryt Sikhote-Alin oraz meteoryt Gebel Kamil. Ten Sikhote-Alin przy tych kluczach jest przynajmniej od piętnastu, a jak nie i dwudziestu lat. Także dziękuję Państwu za uwagę, do zobaczenia.